Dawaj, pójdziemy jeszcze do sklepu. Dawaj, bo jest mało czasu. Dobra, weź coś słodkiego, ja wezmę do domu pieczywo. No i odjechał. Już są pierwsi, znaczy pierwszy to ja byłem. Nie wiem, czy się śmialiście ze mnie, że przyjechałem pierwszy, czy nie? Tak, bo tak czy... Na mecze się spóźniał, a tutaj... <laughs> Tak też myślałem, że się...
Pomyślał, że na ósmą mi się spóźnił akurat pół godziny.
<laughs> Witam cię w tym nowym pięknym dniu. Poszedłem spać o chyba 3:00, bo robiłem live'a na TikToku. Robiłem dlatego, że Miłosz poszedł na siłownię w nocy, a Kasia rano, 6:30. Ty, ale Marcela... Nie, no tak, 6:30. Budzi mnie. Ty, ale Marcela trzeba zawieźć na wyjazd. Mi Marcel pojechał gdzieś z karate. Jest 8:40, pomyślałem sobie, że może znowu na tym TikToku bym sobie zrobił live'a. Nie wiem, czy z ręki, czy w ogóle z ręki bym tak wytrzymał, czy też nie. I postanowiłem, że <laughs> zrobię live'a. Prawdopodobnie ten telefon nie może tutaj stać, bo zaraz mi spadnie. Chłopaki tam z tyłu zaraz zaczynają mecz. Skończyłem, zrobiłem live'a jedną połowę na TikToku, ale zimno mi jest, nie jestem ubrany. Natomiast była fajna sytuacja, mianowicie taka, że ten mój kolega z drużyny zachował się fair play. Bramkarz wypuścił przed siebie piłkę i u nas jest tak, że wznawia się z ręki. No i on podbiegł i w zasadzie mógł strzelić na pustą bramkę, ale tego nie zrobił. Także super. Ale gramy z drużyną, która dopiero zaczęła w tym roku grać, jeszcze mają jednego mniej, to od początku było pewne, że będzie ciężko. Znaczy im będzie ciężko, jest ciężko, bo grają o jednego mniej. 2, 4, 5 w polu, na 6 w polu. Nie wiem ile jest, 4-0 do przerwy chyba, coś takiego. A powinno być, nie wiem, z 7. Dobry jest bramkarz u nich. Zwód do środka i strzał. A nie, było podanie. Tutaj chłopaki też chyba nagrywają swoje mecze.
A, to coś tam wrzucimy.
Później jest analiza pomeczowa.
Tak, dokładnie.
Czy wrzucacie? Już zaraz tutaj sprawdzimy, czy jakiś...
Nie, live nie idzie.
Nie idzie żaden live.
<laughs> Nie, nie.
Idę, bo może będę chory, także wolę po prostu już iść. Zmarznięty. Och. Rano jak byłem w sklepie, znaczy rano, <laughs> nadal jest rano, ale jak byłem w sklepie, to kupiłem chleb, taki długi, fitness. I zobacz, jest godzina, jest 10:44 i już go zjadłem cały. Mam wrażenie, że dawno rosołu nie robiłem. Indyk, kura, indyk, a i chyba gęś. Wszedłem na Orlik, bo myślałem, że będzie Miłosz grał w piłkę. Tutaj go oczywiście nie znajdę. Ale ostatnio coraz częściej mówi o tym, żeby pojechać na Awę, będzie cieplej tam i tak dalej, bo tutaj wieje. Także na skatepark czuję, że już wkrótce się wybierze. Oczywiście się śmieję troszeczkę, ale w moim stanie obecnym to o, widzisz, takie urządzenia by się przydały.
Nie podciągnę się, serio. Nie dam rady. Nie, to ja, a właśnie no Miłosza nie ma, tak? Lista najbardziej wpływowych influencerów. Szóste miejsce Zusie. Gdzieś tam jakoś nie kojarzę. Lila Janowska, nie znam. A teraz czas na kawę, która mi się przyda. Ej, no przecież pokazywał mi... Jak to? Dlaczego on to zmienił? Miałem 3 godziny, niecałe 3 godziny snu, a teraz A, dobra! Bo ja się przecież, Kasia, położyłem tutaj później spać. I on by to naliczył w ciągu dnia też sen? Ty, ciekawe. Zobacz, faktycznie. Niby usnąłem chyba, tu jest 3:55, 6:48 wstałem, a tutaj faktycznie, zobacz, koło godziny drzemka, godzina 11. A poszedłem tak późno spać, dlatego że temu gościowi zachciało się na siłowni. Był na siłowni, do której ty byłeś? Na siłowni?
Do pierwszej.
Nie, później, jak? Do jakiej pierwszej?
No, do drugiej prawie.
Do 1:40. No to jest różnica. Miłosz na swoim Instagramie tutaj wypowiedział się, kilka fajnych rzeczy powiedział. Między innymi takie, że na początku myślał, że są potrzebne jakieś białko, tak, jakieś suplementy. A no tak, ale myślałeś, że bez suplementów nie da się zrobić jakiejś tam formy.
No i są ważne.
Oglądam sobie meczyk Bayernu i oczywiście lewy niezawodny. A chłopaki wygrali 12-0 i nie pamiętam, kiedy strzeliliśmy tyle bramek, ale mówię, zespół dopiero przyszedł, starsi panowie, tak się nazywają, chociaż to by byli młodzi, ale mało zgrani. Bardzo duża różnica była. A my wcale nie gramy jakoś rewelacyjnie, no tylko po prostu gdzieś tam bardziej zgrani jesteśmy, u nich tego jednego brakowało. Idziemy razem z Kasią na zakupy, Kasia mnie wyciągnęła, może mi coś kupi. Później odbierzemy od razu Marcela. W sumie nie wiem, po co poszedłem. W zasadzie chyba tylko się przejść, bo i tak sobie siedzę. Kasia poszła gdzieś tam chodzić po sklepach, ale powiedziała mi tak, ale Marcin, wiesz co, nie bierz kamery. Ja mówię, no dobra, i w sumie nie będę brał, ale zapomniałem, że mogę nagrywać telefonem. Kasia była w Sinsay, już nie pierwszy raz mi mówi o tym, że przyklejane są ceny i zaczynają ten sklep już gdzieś tam drażnić, bo to nie pierwszy raz widzi, kiedy są po prostu ceny są przyklejane, nie? Albo specjalnie zawyżane. No, w tą nagrywam, tak.
Ale tu widać.
A, że tutaj widać, tak? Ty widzisz. No, ale ja siebie nagrywam. Bo jest lepsza jakość tej... Czyli nie widzę ekranu, jest lepsza jakość. W ogóle jak wiesz, ja ten swój sklep zaniedbałem od dawna. Po prostu gdzieś tam, no, zaniedbałem. Trudno. Nie byłem skoncentrowany, nie myślałem o tym, żeby sprzedawać i tak dalej, ale teraz jak robię te live'y na tym TikToku i są ludzie, to tak sobie pomyślałem, że może właśnie w ten sposób mógłbym go no, gdzieś tam reaktywować, no nie? Czyli robię live'y, a jednocześnie mógłbym gdzieś tam no, coś reklamować, sprzedawać. Nie wiem, tak sobie tak myślę. Tak jak to robię z kendamami na przykład. Kasia szuka w swojej torbie miarki.
Mam.
Nie żartuj, że masz miarkę. Miarkę masz? Tyle się mówi, że w kobiecych torebkach tyle można znaleźć rzeczy. Z takiego wyjścia powinienem robić jakiś shorts, jakiś krótki filmik. Kasia mówi, że jak była w jakimś sklepie, to facet też chodzący za żoną mówi coś takiego: czy ja wyglądam tak jak każdy facet chodzący pantoflarz za kobietą? No tak, chyba tak wszyscy wyglądamy. I co, bierze się? Dobra, Marcel przyjechał z wycieczki. Kto się bił? A ile było treningu, mówisz?
4.
4 godziny, tak?
Ale fajnie było.
Tak?
No.
A ten ośrodek jest fajny?
No.
Dobra, tak, wariacje pewnie.
A to każdy było najlepiej.
Dobra, idziemy. Samochód jest w galerii.
Co?
Na razie. Tak, idziemy.
Żegnam wszystkich.
Tak, bo mama robi wielkie zakupy. No, a co ty chciałeś zobaczyć? To?
No nie.
Zobacz, sterowiec jakiś. Ale no dobrze, sterowiec. Mam wybrać banany. <laughs> I co tutaj mam wybrać? Nie wygląda, nie są jeszcze tragiczne. Dobra, takie zielone wezmę.